Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska. Poniedziałek, dzisiaj absolutnie takie hurra optymistyczne nastroje i na mojej twarzy i bardzo mocno wierzę, że na waszych busiach również, a jeśli jeszcze sekundę temu były minorowe nastroje, to mam nadzieję, że właśnie teraz rozchmurzyły nam się twarze i pokazujemy zęby, jesteśmy w dobrym tonie i w dobrej radości. O sporcie sobie pogadamy w najbliższym czasie, zresztą jak w każdy poniedziałek przeanalizujemy sobie to, co działo się w ostatnich dniach, zajrzymy na stadiony piłkarskie, sprawdzimy też, jak wiodło się innym sportowcom, między innymi kolarzom, między innymi lekkoatletom, a także zajrzymy do rozgrywek siatkarskich. Dużo tego, moi drodzy, oj dużo, nie zwlekamy, zaczynamy. Jeśli jest dobry fan, jeśli jest dobry nastrój, no to 3, 2, 1, ruszamy. Płońska Akademia Futbolu pokonała w spotkaniu 16. kolejki 5. ligi Nadnarwiankę Pułtusk 1-0 po golu Radosława Wesołowskiego z rzutu karnego. W tabeli płońszczanie po tym spotkaniu zajmują 10. miejsce, a ich kolejnym rywalem będzie Żbik Nasielsk. To dobry początek sezonu dla piłkarzy Płońskiej Akademii Futbolu. Łącznie 4 punkty zdobyte w dwóch meczach. Udało się wykaraskać ze strefy spadkowej, no i trzymamy kciuki, aby ta dobra passa punktowa została podtrzymana również w następnych spotkaniach. A jak radziły sobie inne drużyny z powiatu płońskiego w ostatni weekend? Grała oczywiście Liga Okręgowa i tam Sona Nowe Miasto zremisowała 1-1 z Ostrowią Ostrów Mazowiecką. GKS Gumino 2-2 zremisował z Koroną Szydłowo, a ekipa Wkry Sochocin przegrała 1-4 z drużyną GKS-u Strzegowo. I zaglądamy sobie do tabeli. Tam Sona na pozycji trzeciej, ale już troszkę z większą stratą do drużyny wyprzedzających. GKS na miejscu 15, przedostatnim, no a Wkra Sochocin nadal czerwoną latarnią ligi, nadal zamyka tabelę. No to teraz przenosimy się na halę, zostajemy jednak w tematyce piłkarskiej. Nie udało się awansować płońskim strażakom do Mistrzostw Województwa Mazowieckiego w halowej piłce nożnej. Można powiedzieć, że w tegorocznych rozgrywkach mieliśmy powtórkę sprzed roku. Ponownie najlepsi okazali się mundurowi z Mławy, a kolejne miejsca zajęli gospodarze zmagań, czyli strażacy z PSP w Płońsku po 4 wygranych spotkaniach i tylko jednej porażce ze wspomnianą już drużyną z Mławy. W zawodach wzięło udział łącznie 6 zespołów. Jakie komentarze podczas turnieju. O głos oddajemy aspirantowi sztabowemu Jarosławowi Zającowi.
Myślę, że piłka nożna od lat startujemy w tych turniejach. Zajmujemy tam pierwsze, drugie miejsce. Ostatnio byliśmy w Gostyninie na siatce, zajęliśmy drugie miejsce. No myślę, że mamy młodzież, która potrafi grać w piłkę. A dzisiaj pierwszy mecz graliśmy z Mławą 0-4 bodajże było tak. Drugi mecz wygrany, trzeci wygrany, także myślę, że drugie miejsce jako Płońsk.
No właśnie, to drugie miejsce takim talizmanem się zdało dla płońskich strażaków, ale trzymamy mocno kciuki, żeby już za rok udało się stanąć na tym najwyższym miejscu na podium. Właśnie na podium uzupełniła ekipa z strażaków z Nowego Dworu Mazowieckiego, a teraz Komenda Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Mławie zagra w finałach Mistrzostw Województwa Mazowieckiego. Tyle w pierwszej części. Tutaj stawiamy sobie kropeczkę. Zostańcie z nami. Już za chwilę kolejne wiadomości. Pozostaniemy nadal w tematyce piłkarskiej.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I słyszymy oraz widzimy się po przerwie. Paweł Wiewiórkowski, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych sportowych kibiców, jeśli chodzi o Radio Płońsk. Ja do Was pogadam i teraz, i jeszcze za chwileczkę. Janusz Popłonkowski jako realizator tego programu wszystko to dla Was fajnie zmontuje właśnie w wersji wideo, dlatego też zachęcamy tych, którzy nie mogą być z nami na live'ie, tych, którzy nie mogą bezpośrednio obserwować naszego programu, żeby go sobie potem po prostu odtworzyli już w wolnej chwili. Mówiliśmy o piłce nożnej, tej jeśli chodzi zarówno o rozgrywki piłkarskie ligowe, jak i turniej strażaków. Pozostaniemy w tematyce piłkarskiej i zajrzymy sobie do Baboszewa, a potem do Ciechanowa, gdzie ta rywalizacja piłkarska zarówno panów, jak i pań miała miejsce. Po raz pierwszy w historii rozegrano turniej o Puchar Prezesa SKS ADL Baboszewo. Zawody według zapowiedzi i marzeń organizatorów mają znaleźć swoje stałe miejsce w kalendarzu imprez sportowych. W ostatnich zmaganiach udział wzięło 7 zespołów. Rywalizowano w systemie każdy z każdym. Najlepsza ostatecznie okazała się ekipa Grove Street. Kolejne miejsca zajęły drużyny NextNet i AC Promilan.
Idea jest taka, że odnośnie pandemii i tego bardzo długiego, wyczekiwanego czasu można by było zacząć robić na hali w Baboszewie. Były turnieje kiedyś, kiedyś i teraz próbujemy to wszystko wskrzesić, zapraszać i grać, bo wszędzie wkoło coś się dzieje i teraz u nas po remoncie hali tak samo chcemy, żeby to wszystko wróciło i miało swój bieg, żeby gra była, by przychodzili kibice, młodzi zawodnicy, których jest naprawdę bardzo dużo, zaczynali grać i żeby coś się działo.
Bo bez kibiców nie ma sportu, nie ma także bez zawodników, no a piłka nożna jest skierowana właśnie też do tych grup. A dla Radia Płońsk mówił Marek Harzyński z zespołu organizatora zawodów. Nagrody indywidualne otrzymali Adam Skręciak jako najlepszy bramkarz, Adam Senkowski, który był najlepszym strzelcem, i Damian Kurkowski, wybrany MVP całego turnieju. Na koniec to nie koniec sportowych inicjatyw ADL-u Baboszewo, gdyż już latem planują organizację podobnego turnieju, tylko że tym razem na Orliku. Czekamy i trzymamy kciuki. No to zaglądamy do Ciechanowa, co tam się działo. Ponad 100 zawodniczek wzięło udział w turnieju piłki nożnej dla kobiet, który odbył się właśnie we wspomnianym Ciechanowie. To przedłużenie Święta Kobiet, które obchodziliśmy 8 marca, a właściwie świętowanie aktywnie na sportowo. Na boisku nie zabrakło płci damskiej z Płońska.
Bardzo fajnie, fajna okazja. Super, tak. Dużo jest drużyn.
No bardzo fajnie.
Dobrze, że taka powstała.
No nie, no fajnie, można poznać inne drużyny, doświadczenia zdobyć. Frajda, hobby.
Tak. Jak jest dobra pogoda, to fajnie się gra. Fajnie też się spędza czas ze znajomymi na boisku.
No lubię ten sport.
Lubię grać po prostu.
Super, podoba mi się bardzo. Na pewno każdemu się spodobało.
No na pewno rozerwać się można, nie? Nie myśleć o swoich problemach grając. Fajnie jest ogólnie zorganizowane.
A dla naszych słuchaczy i widzów mówiły oczywiście zawodniczki z płońskiej drużyny startujące w tym turnieju. Mam nadzieję, że przyszłe talenty, z których będziemy bardzo dumni. Sześciosobowe kobiece drużyny rywalizowały o Puchar Posła na Sejm RP Adama Krzemińskiego.
To taki ciekawy pomysł na to, żeby obchodzić Dzień Kobiet na sportowo, na wesoło. Zgłosiło się 10 drużyn, ponad 100 zawodniczek z całego subregionu ciechanowskiego, bo to nie tylko Ciechanów. Puchary, dodatkowe atrakcje artystyczne, zumby, a przerywnik artystyczny w postaci zespołu artystycznego Mały Ciechanów. Jestem pod wrażeniem umiejętności, bo ja jestem jeszcze z tego pokolenia, które ganiało za piłką od rana do wieczora i też oczywiście piłkę nożną bardzo dużo grałem, ale jak patrzę na poziom umiejętności pań tutaj na parkiecie, no to jestem pod wrażeniem.
No właśnie, pan poseł kiedyś za piłką, teraz pewnie częściej po korytarzach na ulicy Wiejskiej. To jeszcze słów kilka o wynikach tych zawodów. Zwyciężyły zawodniczki z drużyny APN Olimp Ladies Ciechanów. Tuż za nimi na drugim miejscu plasowały się zawodniczki z Dziewczęcej Akademii Futbolu Płońsk, a na trzecim miejscu ekipa KSK Przasnysz. Tyle o piłce. Tyle też w ogóle w drugiej części, ale to nie koniec oczywiście sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Czas na inne informacje, ale to już po krótkiej przerwie.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I jego trzecia odsłona. Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Przemaglowaliśmy już sobie temat piłki nożnej w dzisiejszym odcinku. Odkładamy go już na przyszłotygodniowy program, ale czas teraz na inne dyscypliny. Czas, by powiedzieć o tym, co działo się w różnych zakątkach naszego powiatu, między innymi jeśli chodzi o siatkówkę, kolarstwo czy lekkoatletykę. I zaczniemy właśnie od, no niemalże sportu narodowego, bo siatkówka obok piłki nożnej ma to bardzo wysokie miejsce, jeśli chodzi o kibiców, o wiernych kibiców tej dyscypliny, a także wiele sukcesów, czy to reprezentacyjnych, czy to klubowych, ale my na razie zajrzyjmy do tego, co działo się u nas siatkarsko lokalnie. W gronie czterech zespołów zakończyła się rywalizacja o Mistrzostwo Powiatu Płońskiego w siatkówce chłopców szkół podstawowych. Oprócz płońskich drużyn ze szkoły podstawowej numer 3 i 4 do zmagań pod siatką przystąpili też obrońcy ubiegłorocznego tytułu, czyli ekipa ze szkoły podstawowej w Szczytnie oraz uczniowie z Nowego Miasta. To właśnie te dwie ostatnie drużyny rywalizowały o pierwsze miejsce. W dwóch wyrównanych setach górą byli uczniowie z gminy Załuski, którzy po zakończonym turnieju nie kryli, że tegoroczne zwycięstwo ma dla nich jeszcze większy wymiar.
Ewidentnie dzisiejszy. Dużo więcej walki i poświęcenia. Bardzo dużo wrażeń było, przelanego potu i naprawdę było dużo walki o właśnie to miejsce. To od początku roku mniej więcej tak co w tygodniu graliśmy po 3-4 razy w siatkówkę. Właśnie bardzo prawie właśnie na każdych dodatkowych graliśmy w siatkówkę, trenowaliśmy właśnie po to, żeby wygrać.
A na gorąco po ostatnim gwizdku sędziego mówili dla Radia Płońsk Dominik Sot oraz Andrzej Gorzkowski ze Szkoły Podstawowej w Szczytnie. Na trzecim miejscu uplasowała się drużyna Płońskiej Czwórki, a MVP zawodów wybrano wspomnianego już Dominika Sota ze zwycięskiej drużyny. I to nie koniec dobrych informacji dla tej właśnie placówki oświatowej ze Szczytna, która triumfowała w turnieju, o którym przed chwileczką dla Was mówiliśmy, czyli klas podstawowych 5-6. A to dlatego nie koniec, bo równie dobrych nastrojach byli po rywalizacji klas siódmych i ósmych. Posłuchajcie sami. Po wygranej w siatkarskich mistrzostwach powiatu w siatkówce klas piątej i szóstej, również w gronie klas siódmej i ósmej najlepsi okazali się chłopcy ze szkoły podstawowej w Szczytnie, którzy wygrali wszystkie mecze, nie tracąc nawet seta. Tym samym wywiązali się z roli faworyta broniącego tytułu.
W decydującym o pierwszym miejscu meczu pokonali drużynę ze szkoły podstawowej nr 4 w Płońsku.
Generalnie to dużo treningów, trenowaliśmy od początku roku i przyjechaliśmy tutaj tylko z nastawieniem na pierwsze miejsce. Wygraliśmy powiat, teraz tylko rejon.
Mówił, żebyśmy się nie stresowali, spokojnie, żeby przyzwyczaić się do boiska, po prostu wyczuć piłki, siatka będzie wyższa i się po prostu nie stresować i dobrze rozgrywać.
Powiedzieli Radiu Płońsk Mateusz Woźniak i Emil Piskorski, szczęśliwi uczniowie podstawówki w Szczytnie. Na trzecim miejscu zmagania zakończyli zawodnicy Płońskiej Trójki, a na czwartym uczniowie z Siedlina. MVP zawodów wybrano Dawida Barygę, oczywiście ze zwycięskiej drużyny. No to tyle o siatkówce, tyle o świetnym, fantastycznym, doskonałym tygodniu dla uczniów Szkoły Podstawowej w Szczytnie. Za chwilę kolejne informacje, robimy sobie łyka wody, może czas na szybką herbatkę, ale taką naprawdę szybką. Wracajcie do nas, bo mamy dla Was jeszcze kilka informacji.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Po raz czwarty się nisko kłaniam i po raz ostatni już w dniu dzisiejszym sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk i o siatkówce i o piłce nożnej sobie już bardzo dużo powiedzieliśmy. To teraz czas na te dyscypliny indywidualne. Wznowili starty kolarze. No i powiemy też o takim wyjątkowym lekkoatlecie, można powiedzieć dinozaurze, jeśli chodzi o starty lekkoatletyczne, człowieku, który absolutnie nie ma żadnych przeszkód i cały czas tą poprzeczkę zawiesza sobie bardzo wysoko. O tym jednak za chwilę. Zacznijmy od kolarstwa. Pierwszy start w sezonie potwierdził bardzo dobre przygotowanie zawodników klubu kolarskiego Załuski Team. Znakomicie na dystansie mega spisał się Radek Łużny, finiszując na trzeciej pozycji. Znakomity debiut zaliczył też Michał Bujan, trzeci na dystansie giga. Tuż za podium uplasowała się natomiast Magdalena Osiak. Brawa też dla innych kolarzy, którzy zajmowali wysokie miejsca i potwierdzili dobrą formę u progu sezonu, a świadczy o tym łączna ilość punktów zdobytych dla klasyfikacji klubowej. Było to 1297 punktów zdobytych na 1300 możliwych, także no niemal komplet wykręcony przez kolarzy z Załusk. Trzymamy kciuki, aby ta forma została podtrzymana i w kolejnych startach również stawali na podium i bili swoje rekordy. No to teraz czas na tą zapowiadaną informację. Płońszczanin Jerzy Michalak zameldował się na halowych Mistrzostwach Europy i jak mu poszło? Mistrzostwa odbywają się w Toruniu. Podczas startu pan Jurek reprezentował biało-czerwone barwy w biegu na 3000 metrów, a w tej rywalizacji zajął 10. miejsce. Jak sam podkreśla, była to wielka frajda, satysfakcja, by uczestniczyć w takim wydarzeniu na szczeblu europejskim. Po raz pierwszy, dajmy, więc było to debiut dla pana Jurka, ale debiut, który zakończył się w tej pierwszej dziesiątce, a to zawsze prestiżowe miejsce dla każdego sportowca. W samych mistrzostwach udział bierze ponad 3,5 tysiąca zawodniczek z 38 europejskich państw. To nie koniec startów Płońszczanina. We wtorek zobaczymy go również w krosie na 6 kilometrów. Trzymamy kciuki, by również ten start zakończony był satysfakcją, a może też jakąś pamiątką, którą uda się przywieźć do Płońska. Bardzo mocno kibicujemy. Kibicujemy też innym sportowcom oczywiście w tych najbliższych dniach. Sport się nie zatrzymuje, sport już się obudził na dobre. No i już za tydzień kolejne informacje, które postaramy się przedstawić Wam w pigułce, jeśli chodzi o różne dyscypliny. To zawsze taki smutny moment, kiedy muszę mrugnąć okiem, powiedzieć do usłyszenia, do zobaczenia, ale on nastąpił, także żegnamy się. No i niezmiennie poniedziałkowe późne popołudnie w Radiu Płońsk należy do sportu.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.